O, halo widzowie, dzisiaj będziemy robić live'a. No z czego możemy nagrywać live'a? Oczywiście z anarchii. Na boksie. Tylko na tym umiem grać. No i bez przedłużenia sobie się polatamy po mapce. Czy może polatamy, bo to jest o czymś innym live. I wy wiecie o czym. Ja walę. Nikt tego nie widział. Tego nie widziałeś. No ale kacpenoza. Co? dziesięć like. <laughs> Głosowanie komentarzy. Dobra, no ale dobra. Git jest. Git, widzowie, git, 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 git. Teraz sobie bym... Co to jest? W co ja weszłem? Teraz bym sobie coś kupił na rynku, bo za dziesięć M to sobie mogę wykupić pół rynku. W moich snach mogę sobie wykupić pół rynku, ale to w moich snach. A sny mam ciekawe. Zależy dla kogo. <laughs> Zapraszam. Możecie udostępniać różnym ludziom tego live'a. Może będą oglądali. Ale jakby wyrwać jakoś coś ładnego za mały majątek. Ja mam taki voucher na V I P-a bym szukał za półtora miliona, ale nie ma. Okej, nie ma. Nie ma za półtora miliona. Ten, który ogląda teraz tego live'a, bo y, ty, pań, y, ty, dobra, ty y, napiszesz coś na czacie, to ty osoba, nie, dobra. Dobra, język mi się, stres, wizu, stres albo wizu. Wizu stres, to jest stres.
Po live'ie polecam ten. Obejrzeć, jak to się nazywa? Film Olika, gdy robi... Albo nie, znaczy, dobra, sponsor Kacperoza. Piszcie w komentarzach sponsor Kacperoza. Polecam obejrzeć po live'ie oczywiście. To, nie to, Olika. Fajny ma kanał. Ale ja trochę lepszy, nie będę już się tak flexował. Ale ja trochę oczywiście widzu albo widzko lepszy mam. Nie będziemy się oszukiwać. Mam jednak trochę lepszy. Co tu się tak... Co tu jest? Co tu jest taki? Tak. Nie są gdzieś tu topce. Nie no, widz... Nie ma, bo widz... Understand the Very down. Mm-mm, down. Widzu, udostępnij y, ludziom ekran. Widzu albo widzko. I boxstar. A ten, który teraz jest na live, to napi... O, dwie osoby, siema, siema, siema. Siema. Druga osoba. Siema, siema. Pozdro. O, trzynaście bloków. Git. O, dobra, mam. Yy, ten. Udostępnijcie film kolegom albo koleżankom. Znaczy live. Dobra. Mm. Dzięki, że druga osoba wbija. Napiszcie coś na czacie na żywo. Jaki to inny streamer Panda? Przy, to ten sam jestem. Jak to Panda? Pamiętasz mnie z live'a tamtego? Musisz mnie pamiętać. Adrenalin, nitka, sanitka. To inny streamer. Jak to inny streamer? Nie rozumiem cię.
Widzu, widzu, widzu. Kto ma anarchiczny klucz B T W? Gamer. Gamer. Kto ma anarchiczny klucz? Gamer. Panie gamer. Kto ma anarchiczny klucz? Cię nie rozumiem. Nie rozumiacie. Nie rozumiacie. Ale patrzcie, co można zdropnąć z anarchicznej skrzynki. To jest bardzo fajne. To. To jest ultra fajne i to. W sumie wszystko jest widzowie fajne. A to jest najlepsze chyba widzów. Albo widzko. Znaczy widzów. Albo widzko. No w sumie <laughs> pół biedy. I na, pamiętajcie, na dziesięć like robimy konkurs. I widzu, możesz na chwilę wyjść z live'a? Please. Widzu. Bo nie możemy grać na anarchii, bo nie chcę podać swojego hasła. Podam trochę. Albo zakończam streama. Widzu, wyjdź z live'a, please. Widzu. Dobra, ale widzu, czemu nie wyszłeś z live'a? Wiesz, że teraz możesz mi się wbić na konto. Please, nie wbijaj się na konto. Dobrze, że to był jeden widz. I to chyba stały, bo wiem, kto to chyba. No, drugi widz. Siemano, widzu. Dzięki, że wbiłeś nam, wybrałeś akurat mojego streama. Dzięki. Dzięki, że weszłeś na mojego streama.
O kurde. Zapraszam na live, na losowanie. Siema widzowie, siema, siema. Chcecie mi coś wręczyć, to możecie iść y, topki C H dwa, albo tu po prostu przyjść. I sobie popatrzeć na mnie, albo sobie popisać na M S G ze mną. Ale trzeba przyjść koło mnie. Wow. Poczekaj. Może zobaczy na mój live i mi wbije ten typek. Fajnie by było, jakbyś mi wbił. Ty. Tak, ty. Jakbyś mi wbił na live'a, bym chłopie płakał. Tak, bym tak uklękiwał. Oj. No. No i gi. No dobra. Ale nie, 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 po live'ie, po live'ie, po live'ie. Igi. Po live'ie ci mogę ocenić. Po live'ie ci ocenię, okej? Po live'ie ci ocenię. Młody leży, bo chciałbym tylko przeżyć. Usłyszeć jedynki i w końcu w siebie wierzyć. Patrzcie tu, patrzcie to widzowie. Tu nikogo nie ma. Widzicie kogoś? Nikogo nie ma, ale tak zrobię. Staje magia. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty. Widzowie, to się nazywa magia. Tylko wam powiem. To jest magia, widzowie. To jest magic, magic. I teraz ich widać. I teraz będą po jednym znikać. Po prostu magic. Pa, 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 pa. I co jest? Czemu oni znikają? O, pojawiają się. Pojawiają i znikają, pojawiają i znikają. Hm.
Ale Igi, bo jak patrz, bo jak wyjdę z anarchii i wejdę na nią, to będę musiał pokazać swój login. Ja właśnie nie mogę pokazać swój login. A ja bym wyszedł i poszedł na twój serwer, to ja bym wrócił na anarchię, to bym musiał pokazać swój login. Więc nie mogę, sorry. Na odcinku mogę. Nie, w sumie na odcinku też nie mogę. No po live'ie. Napiszę do ciebie, yy, napiszę do ciebie na D C. Po prostu po live'ie i ocenię go. No sorry, Igi, nie mogę. Nie chcę swojego hasła zdradzić. Jest taki jeden... No dzięki, że dałeś like, ale no nie mogę. I suba nie mogę. Byłem... Udostępnij swój login. A zobacz, ile ja mam hajsu. Ja prawie do topki się dostanę za niedługo. Mam jedną dwudziestą dziewiątą, jedną dwudziestą dziewiątą tego typa i zaraz będę w topce. Oj, to jest typ potworek w ogóle. Mam jedną dwudziestą dziewiątą tego typa. Hajsu. Rozumiesz to? No jak zasłonić? Jak zasłonić? Siema widzów, wbijaj, wbijajcie wszyscy. Ale Igi, Igi, ja wiem jak to zrobić. Ale Igi, musisz mi dać itemy za to, że cię oceniam. Na boksie. Musisz mi dać ity. Bo zobacz sobie na tytuł tego filmu. Za ity ci ocenię. Tylko porządne. Za ity ci mogę ocenić. Za ity ci ocenię. Okej? Trzecia osoba wbiła. Pozdro. Pozdrowienia. Pozdro. Pozdro. Mmm, marchewka. No nie no, Igi. Pierwszy dajesz, bo ja bez sensu to ja nie będę wychodził. No sorry, muszę. No nie no. Dobra, na minutę ci tam pójdę na ten serwer. Ale coś mi musisz dać. Jak się nazywa ten serwer? Szybko. Jak się nazywa serwer?
Jak się nazywa serwer? Napisz. Coś. Jak się nazywa serwer? Bo bez nazwy to ja nie zagram. I to nie jest żadna współpraca. Ok? Szybko. dziesięć minut. Ej, co za dziesięć minut? Powiedziałeś jedna minuta. Mogę pograć pięć minut na tym serwerze. Albo trzy minuty, bo chłopie trzy, trzy minuty, ale musisz szybko podać. Umiecie wysyłać takie serduszka albo takie emoji? Aha, bo wy ich pewnie nie widzicie. Albo wiecie? I hoka to to, i hoka indala. Szybko, bo opuszczają mnie osoby. Dobra, nie. Niemożliwe. Nie. Ja nie mam to chłopie, ja to zgłaszam, wiesz o tym. No i widzowie. Ja naprawdę nie mogę się zalogować. Ej, wystawcie mu bana. Nie mogę się z serwerem połączyć. Masz.
Ej, dobra, widzowie. On mnie naprawdę oszukał. I patrzcie, co ja teraz robię. Yy, ekranu. I patrzcie, co ja teraz robię. Chodzę na Discord Anarchii. Discord. Anarchia. I sobie poczekamy. No, tylko... Yy. Ej. Patrz sobie na live'a. Do administratora piszę, jak coś. Tylko ci mówię jakby. Albo się nie wylogujesz z tego konta, albo dostajesz bana. Wiesz o tym. I za to jest sperm. Jak coś. Tylko muszę coś zrobić. Czemu ja nie mogę dołączyć do tego? Co jest? O, strefa ticket. Kac.
A to wszystko jest na live'ie. O! Wystraszył się. Ja nie wydał wszystkie pieniądze, to i tak go zgłaszam. Aha. Ale to jest na live'ie w sumie. Dobra, to ja go banuję. Okej. Wyślij. Zobaczymy. Okej, już wysłałem. Wszystko się nagrywa X D. Stworzę sobie nowe przecież. O, widzu, widzu.
Ej, dobra, widzowie, kończymy live'a. Pa.